Najlepiej jakbym ja leżał z was wszystkich, bo mam U B.
E, Kate jest... E, już tak na wszelki wypadek wchodzę w tą bramę.
Nie wiem, czy Dwight za szybko tego nie ściągnął. Martwić.
Ja mam totemy niszczyć, a z każdym kolejnym meczem gorsza mapa się trafi.
Ta mapa nie jest zła na ten. Bilas? Bilas.
O.
Bilas. Biegłe.
Mam nadzieję, że nie Milas.
M jeden Bilas.
Mm, Disgusting.
M jeden Bilas. Dead Hard Strong. Nie wiem, czy ma bambusa. Spine czy Lope Perk? A nie wiem, ja go zacząłem. Dobra, będę musiał to zjarać. O, ma Lopro.
Lowpro? O kurde. Ale że mu mapę dowaliło.
No, świetną, nie? No, będę musiał. Mu znowu mnie. Ale dobra. Mam D S A w razie czego. Agresyw.
Milas.
Nie musiałeś. No dobra, dzięki.
E, nie wiem, czy by nie doleciał, tak szczerze.
Ja mam decha.
A, okej.
No, ja mam decha.
O! Dobra, nieważne.
O, teraz niezłe decha zrobiłem. A podniesie mnie? Ide- idealnie w czas. Okay. Nie chcę tego jeszcze zjarać. Koło idzie? No, koło. Tam nie dobie... Może bym dobiegł.
E, ponad połowę mam przy jednym stage'u.
To speedrupuję.
Chase na YouTube.
Jest na YouTube dodać speedrupuję. Niż. No zniszcz to. Jezu, nie. Weź to zniszcz sobie. Okej. Nara. Już? O, a ja tu.
No. A tak się martwiłem.
trzysta sześćdziesiąt. O! Dawaj.
A.
Biedny Bilas.
Biedny Biles. I teraz idę do kolejnego długiego pokoju. A nie, już tu byłem. Not good. O!
Tak.
A ja decha nie mam. Czemu mi się exhaust nie, od... nie odnowił?
Tak, movement.
To ten Bilas robi, to nie wiem. A jeszcze ta paleta jest.
Zaraz połowę gena mam.
Że nie, nie da rady tak skręcić. Dziwiłem się, jak ten chłop by udawał Baby Bilasa, a teraz by się nagle odpalił.
Na środku.
Musi on zrobić tak, że musi pójść za kimś.
Nice.
No właśnie. Jeden, nie?
Wyczekuję tego Dwightiora. A, dobra. Super. Eee, okej.
<laughs> Najlepiej jakbym ja leżał z was wszystkich, bo mam U B.
Eee, Kate jest...
Chyba, że spróbuję specjalnie się wywalić.
Ej, to w sumie jest pomysł, tylko że Kate by musiała bejtować.
Czołgaj piłę.
Musiałaby bejtować.
Się czołgaj, jak będę miał dziewięć dziewięć, to podejdę. Ja jestem Feng Min mainem? Ja też jestem Feng Min mainem. Tylko ja lubię grać wszystkimi postaciami. A przynajmniej prawie wszystkimi. Bo Mikaela. <laughs>
Reset?
No. No dobra, dam wam te punkty.
A, moje punkty.
Sprawa jest, jest.
Bramy trzeba było już.
Teraz nie mam U B, to jest tak średnio, bo mógłbym się znowu wywalić.
Czekaj, gdzie jest gate?
Biegnę za nim. Łatwo. Trzymaj, Kate. On dobiegnie. Otwieranie bram się liczy jako conspicuous action, czyli no, jak dotknęła bramy, to już Borroweda nie miała. Ja też gram innymi postaciami, ale w serduszku Fang. No, to ja mam tak samo.
Nie przepuści.
To nie przepuści. <laughs> A, a.
<laughs> No Dwight mnie podnosi.
<laughs> Corner tech. Corner tech, łatwo. Tylko żebyśmy wszyscy nie leżeli. Ej.
E, za Dwightem idzie, za Dwight... E,
Ja idę otworzyć bramę.
dobra. Dwight mnie podnosi.
No do gate'a się czołgaj.
Nie, ja sobie spróbuję na U B wstać. Jak ją podniesie, to wolę, żeby mnie ktoś mógł podnieść.
Nie, nie powiesi jej.
Tak? Nie powiesi. Ej, to ja mam fulla. Biegnij do bramy. Bo i chyba nie powiesi.
Biegnę, biegnę. O, dobra, dobra, nice.
Się wyigluje.
Może zdążę cię zresetować?
Będzie foreman. No dobra. Może wyjdzie. Dobra.
Ej, ale jest dosyć blisko.
A teraz to bym już uciekał, bo jak ma Blood Wardena, to już będzie clutch dla niego.
Nie, no nie będzie. Nie ma Blood Wardena. Tak myślę.
Jak udaje Baby Bilasa, ja na pewno będzie mieć Blood Wardena.
Znaczy infek.
Dobra, to tankujemy mu hity. Cztery przyjmiemy na spokojnie. Cztery. Raz.
Ej.
Oj, nie przeszedłem. Nie zdążę. On ma Agi. Ja jestem głupi. Dobra, sprawdź, czy jest Blood Warden.
Dobra, to nie ściągamy jej. Wysrane w nią. No, możliwe.
A, jest Blood Warden, mówiłem?
No, mówiłeś, mówiłeś. Ale to jest, to jest nie...
Oj.
Ach, czemu już?
Wydaje mi się, że już starczy czasu.
Już tak na wszelki wypadek wchodzę w tą bramę.
Nie wiem, czy Dwight za szybko tego nie ściągnął.
No Dwight za szybko to zrobił.
Za szybko to zrobił.
Nie!
Nie.
Dobra. Uff.
<laughs>
<laughs>
Jaki bilans smutny teraz. Jezu, nie. Ale sad <laughs> jeszcze D C K zrobił. Ja nie mogę. Mówiłem, no, Blood Warden będzie jak nic.